Nazywam się Anna-Maria Siwińska, przyjaciele mówią na mnie Siwa i kamperem jeżdżę od 2007 roku. <clears throat> I jest to historia smutno-wesoła, ponieważ pierwszego kampera, pierwszy milion trzeba ukraść, a pierwszego kampera odziedziczyć. I ja mojego pierwszego kampera dostałam po ojcu, który zmarł mój ojciec i odziedziczyłam kampera. Ojciec był fanatykiem w ogóle caravaningu, budował przyczepy i miał niestety jedną przykrą cechę. Uważał, że kampery i przyczepy to nie jest zabawa dla dziewczynek, tylko dla chłopców. No ja niestety byłam córeczką i ojciec uważał, że ja się do tego trochę nie nadaję z racji tego, że jestem, no płeć mam nieodpowiednią. No więc dopiero jak ojciec zmarł, to ja mu przejęłam jakby jego pasję i postanowiłam trochę tacie udowodnić, że ja się do tego świetnie nadaję. W związku z tym wzięłam tego jego kampera, to był Mitsubishi L300 z 82 roku, to był rok 2007, czyli to już był taki pojazd leciwy. I mój brat, który jakby współdziedziczył ze mną ten spadek, powiedział: bierz to, ja tego nie chcę tego oglądać, tego złomu. A ja mówię, spokojnie, po prostu ja to biorę, będę tym jeździła. Samochód był, to ja się na tym kompletnie nie znałam, samochód był w totalnej rozsypce. I myśmy nim przejechali chyba około 10 tysięcy kilometrów po Polsce. 3 sezony żeśmy tym kamperem jeździli, jakby zwiedzając Polskę. Po czym po 3 latach okazało się, kolejna smutny motyw smutny, vanitas, okazało się, że ja jestem chora na stwardnienie rozsiane. I okazało się, że została mi resztka spadku po starym. Ja myślę sobie tak, to ja tą resztkę spadku po starym całą przepuszczę na podróże teraz, bo już nic ze mnie nie będzie, zaraz umrę. Rok był 2007, 2010, no to było prawie 10 lat temu. W związku z powyższym resztkę spadku po starym oraz tenże kampera starego sprzedałam starego, kupiłam nowego z 91 roku i tak był 10 lat, 10 lat był młodszy od tego nowego i pojechałam na Nordkap. Tak po prostu kupiłam samochód i miesiąc po tym, jak go kupiłam, wsiadłam do tego Ducato 3,5 tony, 6 metrów samochodu i pojechałam na Nordkap. Przejechałam 10 tysięcy kilometrów dookoła Bałtyku, znaczy wjechałam przez Danię, bo bałam się wjeżdżać na prom, to znaczy kompletnie nie umiałam jeździć tym samochodem i sobie pomyślałam, jak ja mam po przejechaniu 500 kilometrów tym samochodem wjechać na prom, no to myślę sobie, nie, to ja pojadę mostami tam przez Cieśliny. No i dojechaliśmy na ten Nordkap. Ku dużemu zdziwieniu wszystkich dojechaliśmy na ten Nordkap. No i od tego czasu już przejechałam 100 tysięcy kilometrów tym samochodem. Ja mówię, zawsze się śmieję, że tymi ręcami zrobiłam 100 tysięcy kilometrów z licznika, jakby
A prom i tak byłby w Tallinie.
A prom był w Tallinie, tak, ale już po przejechaniu całej Skandynawii już na ten prom w Tallinie umiałam wjechać.
No i tak mniej więcej od tego czasu jeżdżę samochodem, jeżdżę kamperem i nie wyobrażam sobie w ogóle życia bez tego. Wszystkie trasy zapisuję zegarkiem, żeby potem takie ładne były szlaczki. I mam absolutnie nienawidzę wracać tą samą trasą, ponieważ wtedy trak jest brzydki. I zawsze jak z moim partnerem planujemy wyjazd, to mówi tak, to jeszcze wrócimy tędy, żeby był ładny trak, bo to jest bardzo ważne. Natomiast <clears throat> najciekawsza podróż. To jest strasznie trudno powiedzieć, dlatego że ja lubię północ, nie lubię upałów jakby z racji mojej choroby. <clears throat> Ale z kolei na południe jeździmy w takich porach, kiedy tam jest chłodniej, więc tam też jest pięknie. Znaczy Włochy poza sezonem, no to jest cudowna rzecz. Jak myśmy w tym roku byliśmy w maju w Toskanii, bo ja od mniej więcej początku tego roku pracuję zdalnie i mogę sobie pozwolić na przykład, żeby zabrać tego laptopa, pracować tam z dowolnego miejsca, powiedzmy w zasięgu, czyli umówmy się, że w błogosławieństwie europejskiego roamingu. I po prostu okazało się, że te Włochy poza sezonem to jest zupełnie inny kraj niż w wakacje czy w sezonie i to jest po prostu, znaczy tam było pięknie, natomiast jaka była nasza taka najbardziej przypałowa podróż?
Każda. Naprawdę każda. Każda podróż ma jakiś leitmotiv. Na przykład ostatni po Włoszech to były ciepłe źródła, naturalne ciepłe źródła. Ale podróże również mają leitmotiv kulturalny, na przykład kultura Etrusków, muzea Etrusków, kultura heleńska, kultura rzymska, również
Fajnym tripem była linia Maginota. Pojechaliśmy to jak nasz syn był w takim wieku, kiedy był militarystą, to teraz już jest pacyfistą na szczęście. Pojechaliśmy w taką trasę przez linią bunkrów, to znaczy linia Gottfrieda, linia Maginota, dojechaliśmy aż tam do tego miejsca, gdzie wypływały uboty, bunkry dla łodzi podwodnych na La Rochelle, tak?
La Rochelle.
I to jest to miejsce, gdzie w Indianie Jonesie kręcili tą scenę z łodziami podwodnymi. I to jest strasznie, znaczy ja miałam takie, że po prostu zawsze mamy takie miejsce, w którym jakby ta podróż się zawija. I dojeżdżamy do jakiegoś momentu i to jest ten moment, od którego wracamy. No i tam było właśnie to La Rochelle. No nieważne, żeśmy potem przejechali jeszcze przez 2/3 Europy, ale ciekawo, natomiast to ja mówię w tej chwili o podróżach zagranicznych, natomiast podróże po Polsce są równie fajne. Myśmy jeździli na przykład po zabytkach romańskich, potrafiliśmy jeździć, robić takie wycieczki.
Robiliśmy sobie wycieczki, to była bardzo fajna, jeszcze właśnie to była moja pierwsza wyprawa tym pierwszym starym kamperem po ojcu. To było linią latarni morskich polskiego wybrzeża. Po prostu codziennie no, jedna latarnia, żeśmy przejechali całe wybrzeże tym i zbieraliśmy pieczątki w tych latarniach, więc taka bardzo to było. Ja mam taką zasadę, że parkuję tylko legalnie. Ja nie lubię parkować nielegalnie i uważam, że to jakby psuje rynek. To znaczy im będziemy bardziej parkowali na zakazach, tym będzie więcej zakazów. Więc ja się staram wychodzić z założenia, że co nie jest zabronione, to jest dozwolone. I parkuję tam, gdzie wolno. Na dużych parkingach. Wolę na dziko, natomiast czasami korzystam z kempingów, bo gdzieś trzeba się uprać i umyć. Najbardziej lubię legalne miejsca parkingowe, takie specjalnie dedykowane dla kamperów, gdzie jest jakaś zleweczka, jakiś stolik, czasami toaleta jest. I żeby tam było mało ludzi i ładny widok jeszcze. To takie.
Czasem jest puszka nawet, że trzeba wrzucić.
Ale to nie w Polsce. To w Skandynawii rzeczywiście było tak, że była puszka, wrzuć tam 2 euro i ten. To ja lubię najbardziej lubię dzikie, tanie, legalne miejsca.
Dobrze. Dziękujemy bardzo. Mam nadzieję, że będziecie inspiracją dla innych naszych czytelników, bo 100 tysięcy kilometrów to nie jest mało.
No nie jest, nie jest.
I gratuluję przede wszystkim
To się samo robi.
odwagi.
To jest, ale wiesz, to jest taka strategia żółwia, po prostu nie zająca, tylko żółwia.
Gratuluję odwagi.
I uświadomiłam ją sobie, ja ją nazywam strategią spływu. Jeżeli będę wystarczająco długo siedziała w tym kajaku, to dopłynę do Bałtyku. To w tym kamperze jest dokładnie tak samo. Jeśli będę wystarczająco długo siedziała za kierownicą, to dojadę w jakieś ciekawe miejsce.
Jeszcze raz dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.